Siemano, z tej strony Pokemon i to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. To jest odcinek dziesiąty i to jest taki specjal dla widzów, ponieważ w ostatnich odcinkach przekroczyło cztery lajki we wtorkowej i czwartki, dlatego ten odcinek będzie sześć minut, czyli godzinę na mojej pracy. No i co, ja oczywiście zaczynam kosić. Urosło nam wszystko, ale deszcz ma padać. Więc już po zbiorniczku było nawet. No, dobrze idzie, no dobrze. Tam nam pracuje. To ja też może włączę światełka. Oj, lagi, lekkie, ale dobra. No i co? Nie wiem, może jakaś seria będzie, może Agario wrzucę kiedyś. Jak widać już, no jak widać już po dwóch zbiornikach nakosił. Tutaj naprawdę szacun dla pracownika, dużo zrobił. Pomógł mi, że też dużo nawet. Nie wiem, może live'a będziemy robić w sobotę albo w niedzielę. Wrócę go. Oj, dobra. Chyba jeszcze jeden zbiornik jest. Mhm. No słomy będzie dużo nawet. I hajsu zarabiam oczywiście na pole numer jeden. Duża nawet jest. A, to nie koniec żniw. Te dwa, dziesiątka, ósemka i dziewiątka. Jak widać sprzedaję zboże, bo to jest najdrożej i zobaczymy, ile kasy dostanę. Yy, dobra, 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 dobra. Dobra, prawie pięćdziesiąt tysięcy. siedemnaście tysięcy za przyczepę. Opłaci się naprawdę. Ale jeszcze drugą przyczepę sprzedam i, i znowu będzie siedemnaście tysięcy. Więc dobra, druga przyczepa.
I sześćdziesiąt siedem tysięcy, mówię wam. Znów siedemnaście tysięcy, czyli gitara. Już na jedynkę mamy na stole, bo jedynka kosztuje trzydzieści osiem tysięcy, więc no fajnie, fajnie. No ale co, dalej będziemy kosić. A więc dalej jedziemy. No już a, dużo zrobiliśmy. Ale dalej trzeba kosić. E, no. No ale może skończę w tym odcinku to te dwa pola, ale wątpię raczej. Bo mam posiane jeszcze dziesiątkę, ósemkę i dziewiątkę. Ale jak kombajn sobie kupimy, to będzie jeszcze lepiej. Jakiś dobry. A na razie na pola jedynkę zbieramy. Mam nadzieję, że nazbieraliśmy. No nazbieraliśmy trzydzieści osiem tysięcy, sprawdzałem. Jak widać, znów wysypujemy, już bardzo dużo wykoszone. Zamieniłem się z pracownikiem. Wiecie, czekajcie, już tam coś stanął. Oj, dobra. Przypadkowo. Aha. Dobra. Będziemy pomagać. Więc pomożemy mu troszkę. No co, taki kawałeczek. Będziemy najmować pracownika, żeby znów kasę stracić. Lepiej zbierać. Oczywiście będziemy prasować to. Ale nie wiem, może live'a zrobimy, żeby to skończyć w ogóle. Do roboty dużo, naprawdę. Więc co, ja się będę z wami żegnał w tym odcineczku, więc co, w tym odcineczku prawie tutaj skończyliśmy, ledwie, ledwie. Tutaj dokończę zaraz. Ale tam już skoszone. Przenosimy się dziesiątkę, dziewiątkę i ósemkę. Będziemy jeszcze prasować, postaram się live'a zrobić, no i co? Chyba będę się żegnał. Więc na razie, narka.